Stacja pierwsza. Jezus skazany na śmierć. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Skazali Go, chociaż nauczał: nie sądźcie, abyście nie byli sądzeni. Został potępiony ten, który nikogo nie potępiał. Trudno jest wytłumaczyć, dlaczego ten, który przyniósł miłość, został zabity nienawiścią. Skazali go, bo uczył miłości, a ludzie boją się miłości, bo miłość zmusza do walki ze swoim egoizmem, bo miłość nie pozwala być obojętnym. Kiedy zaczynamy kochać Boga, tracimy święty spokój, ale powoli zyskujemy pokój duszy, świętość. Jednak bardzo się tego boimy i dlatego skazaliśmy Jezusa na śmierć.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.